Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Ci pokazać y, partię z festiwalu Cracovia, partię sylwestrową, którą grałem z rana. Y, przeciwnikiem mu, moim był wymagający y, zawodnik, junior z Jastrzębia. Y, no, na szczęście miałem kolor biały i, i myślę, że można się solidnie wtedy przygotować. Ok, wpisałem sobie jego nazwisko, wyskoczyło, że na D cztery gra obronę słowiańską. No ja w na tym turnieju jakoś nie miałem ochoty grać pionkiem E cztery, ponieważ D cztery mi całkiem nieźle wychodziło i nie zamierzałem tego zmieniać. Gdyby coś się psuło, no to wtedy wiadomo, że trzeba reagować. No i tak, po D cztery przeciwnik zagrał mi skoczek F sześć. Ok, czyli nie ma obrony słowiańskiej, jak było to pokazane w jego bazie. No, można było się wszystkiego spodziewać. Mógł, mógł zagrać <clears throat> przepraszam, mógł zagrać obronę królewsko-indyjską, mógł zagrać gambit wołżański, mógł zagrać obronę Grünfelda. Przeróżne były scenariusze. Zagrałem C cztery, przeciwnik C pięć. No i tutaj yy, są przeróżne warianty. Można zagrać spokojny skoczek F trzy, ale najbardziej naturalnym ruchem, takim najpopularniejszym jest zagranie pionek D pięć. Yy, Co rywalowi zostało? No, albo gambit wołżański, albo obrona Benoni. Możliwe, że są też warianty typu G sześć, ale rywal zagrał agresywnie B pięć, czyli chciał mi pokazać, że raczej nie będzie nudnej gry, że raczej będzie tutaj ciekawie. Poświęca pionka za atak. Postanowiłem to wziąć. Ok, przeciwnik zagrał A sześć, czyli bije następne pionki, nie ma co się bać. No, trzeba za tego pionka straconego troszeczkę pocierpieć. G sześć, skoczek C trzy, goniec bije, skoczek F trzy. No też grałem często pionek E cztery od razu, czyli pionek E cztery, zbicie, król zbija, no i później, nie wiem, grać jakiś skoczek F trzy można, pionek G trzy, jakoś skryć się tym królem na G dwa i też nie jest źle, taka sztuczna roszada. Ale niedawno znalazłem taki fajny wariant ze skoczkiem F trzy, ale w sumie to niewiele się zmieniło. Było bardzo podobnie. Skoczek F trzy, goniec G siedem, skoczek D dwa, pionek E cztery. No i o co chodziło z tym manewrem skoczkiem? Chodziło o to, że jak nastąpi tutaj zbicie, to że zbiję skoczkiem, ale nie mam pojęcia, dlaczego ja tego nie zbiłem. Miałem jakieś drobne obawy. Może nie byłem pewny siebie z tego względu, że bardzo rzadko to grywałem i bardzo rzadko taka pozycja się zdarzała. I był długi namysł, czy faktycznie iść w to, żeby bić skoczkiem, czy zbić królem. No jednak te plany troszeczkę zmiksowałem, ponieważ król F jeden grałem zawsze, więc po długim namyśle zbiłem to królem. Poszło D sześć. Przeciwnik ma tutaj łatwą grę. Stracił pionka, w sumie nie stracił, poświęcił pionka, ale, ale gra jest bardzo prosta. Wprowadza się skoczka, wprowadza się hetmana, wprowadza się wieżę i na skrzydle hetmańskim się rywal powinien czuć bardzo swobodnie.
No ja tutaj mam się bronić, prawda? Skoczek C cztery, wprowadzam figurę. Tak jak mówiłem wcześniej, on ma tutaj prostą grę. Wprowadzam figurę jak najszybciej, żeby, żebym był gotowy, żeby odeprzeć jego atak. Hetman E dwa, kolejna figura do gry. Rywal tutaj zbił, hetman B sześć, czyli atak na niebronioną bierkę, musiałem się jakoś obronić. Po co zagrałem takie sztywne skoczek D jeden? A po to, żeby prowadzić zaraz gońca do gry, żeby było tutaj ciekawie, żeby być może były jakieś wymiany opłacalne dla mnie i żeby być z pionkiem na czysto. Skoczek D siedem, odkrycie gońca, może poprawienie skoczka. Zagrałem goniec C trzy, rywal zagrał skoczek E pięć. No raczej zbicie mi nie pasowało, bo myślę, że ten goniec byłby lepszy, pokazuję. Myślę, że ten goniec byłby lepszy od skoczka, bo ten skoczek tylko jest pasywny i broni, a ten goniec może tutaj dużo namieszać. Więc stwierdziłem sobie, że cofnę się hetmanem na E dwa. Poszło C cztery. Bardzo fajne zagranie ze strony przeciwnika, ponieważ on tutaj bardzo fajnie chce wprowadzić skoczka do ataku. Chce go super podeprzeć. No trzeba jakoś zareagować. Ale też trzeba zachować zimną krew. Zagrałem skoczek E trzy, ponieważ ten skoczek już tutaj nie jest potrzebny, nie musi bronić tego pionka, goniec bardzo fajnie stoi i możemy naciskać tego piona. Ja wiem, że tutaj było długie liczenie. Przeciwnik miał na zegarze godzinę i jedną minutę i ja miałem czterdzieści siedem minut. Także no, przewaga czasowa była po stronie rywala, ale później się coraz bardziej rozpędzałem, ponieważ gra była prostsza. Poszło wieża z F na C osiem, rywal zobaczył, że ta wieża w ogóle nie gra, no to wprowadził sobie ją do gry. Zagrałem później G trzy, czyli skrycie dla króla i żeby wyprowadzić wszystkie figury i wytrzymać te ataki, skoczek D trzy. No nacisk duży jest i tutaj zacząłem długo myśleć. Rywal na zegarze miał czterdzieści dwie minuty, ja miałem, no ja miałem dwadzieścia osiem i liczyłem zbicie na C cztery. Na pewno Wam się to nasuwa, że zbicie na C cztery, wieża bije, hetman bije i mam kolejnego piona, ale to nie jest tak pięknie, jak się wydaje, ponieważ rywal, yy, ponieważ rywal na pewno coś tu liczył innego po skoczek bije C cztery, ale ja nie chciałem dać się atakować, nie chciałem być cały czas naciskany, chciałem już doprowadzać do spokojnej końcówki, dlatego zagrałem skoczek bije C cztery. No i jak myślicie, jaki ruch tutaj zagrał przeciwnik, żeby nie mieć dwóch pionków straty? No bo jeżeli zbiję tutaj, to przypominam, że zbicie i gram sobie z dwoma, z dwoma pionkami do przodu. No i poszło takie zagranie jak hetman bije F dwa szach. Spodziewałem się tego. Poszła, poszły tutaj wymiany.
Zbiłem królem. No i wszystko wskazuje na to, że będzie zaraz wieżówka. Bicie tutaj. No, liczyłem też takie zagranie, ale jest szach, podwójne uderzenie i jest ogólnie niebezpiecznie. Myślałem też nad zbiciem, ale jakoś miałem obawy, że przeciwnik tutaj przejmie łatwo inicjatywę i te pionki będą odrobinkę oddzielone. Może dało się zrobić tak, żeby te dwa pionki były koło siebie i rozpocząć, e, może dałoby się rozpocząć marsz tymi pionami. E, dlatego ja zagrałem wieża z H na C jeden. Zbicie, zbicie. E, no i właśnie, zachowałem te pionki. Jeżeli przeciwnik by mi tutaj wymienił, jestem z wieżówką, gdzie mam pionka przewagi i no nie grałoby się tutaj tak bardzo, bardzo łatwo, bo rywal mógłby takie coś zagrać, ale nie byłoby aż tak źle. E, w partii poszło zbicie, wieża zbija pionka. Ten pionek jest może nie taki bardzo, bardzo, bardzo mocny, ale on mi też odrobinkę pomaga, że rywal nie może zrobić kontry w środku pola, bo gdyby zagrał rywal E pięć, to zbiłbym w przelocie, coś tego typu. Wieża E trzy, czyli tutaj jest taka drobna słabość. Chciałem wymiany, żeby król był aktywny, żeby pomagał tym pionkom. No, rywal zagrał z atakiem na niebronioną bierkę. B trzy poszło, król F osiem, żeby bronić tego pionka, król E dwa, czyli idę do wolnych pionków, próbuję coś tutaj zamieszać. A trzy, no prawdę mówiąc ten ruch zagrałem, ten ruch był słaby, bo myślałem, że będzie musiał rywal uciekać wieżą, a on wcale nie musi. Zagrał król D siedem i jeżeli ja bym wziął tego, tą wieżę, to on by zbił tu i miałbym takie dublaki, byłoby bardzo, bardzo niefajnie. Na zegarze miałem tutaj, tutaj piętnaście minut, rywal miał, rywal miał też mniej więcej tyle. A cztery, wieża poszła tu, no i te wieże bardzo dobrze, yy, no strzegą, żeby te pionki nie poszły za bardzo do przodu, muszę bronić tego pionka. Wieża D jeden, pionek E pięć, no i rywal rozpoczyna yy, kontrę. Yy, no w tych polach jest bardzo mocny. No ja nie mam pionków w centrum, więc, a rywal może mieć, więc może sobie rywal na takie coś pozwolić. Zbiłem w przelocie i mamy dwa wolne piony na dwa wolne piony. Miałem drobne obawy w tej wieżówce, ponieważ moje wolne piony zostały zatrzymane, a piony przeciwnika mogą jakoś rozpocząć marsz. Yy, ale cały czas miałem w głowie to, że jest to remisowa pozycja, tylko trzeba, trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym. No mieliśmy oboje mało czasu, czasu było coraz mniej i, no i warto byłoby się tak nie pomylić w tej pozycji. Wieża F jeden, żeby stworzyć jakieś zagrożenie. Rywal zasłonił się tutaj wieżą. Nastąpiła wymiana. Mamy dalej mocne piony. Król D dwa po to, żeby pomóc też pionkom. Nie mogę rywalowi pozwolić na to, żebym się bronił, a rywal będzie sobie dalej szedł pionkami. E, Przeciwnik się tym nie przejął, tym królem D dwa, zagrał pionek D pięć.
Ja zagrałem król C trzy. I jest taki tutaj szach, który liczyłem, że są widełki, ale ja bym wziął wtedy wieżę, pionek zbiłby tu i ja bym złapał tego pionka i miałbym dalej wolne piony i byłbym z tej pozycji, z tej pionkówki bardzo zadowolony. Dlatego rywal się tą wieżą cofnął. Ja ruszam pionkami do przodu, skoro rywal rusza do przodu pionami, ja też muszę. Król D sześć pewnie po to, żeby tymi pionkami też lecieć. Cofnąłem się tutaj wieżą. Dlaczego? No, może chciałem bardziej to kontrolować, może bałem się, że tutaj jakieś ataki będą, może stwierdziłem sobie, że i tak jest nieunik-, nieuniknione E pięć i pionek D cztery, a ta wieża może się przyda do jakiegoś wsparcia. Wieża E jeden poszło, pionek E pięć, pion B cztery, czyli wyścig pionkowy. Rywal ma pionki wolne tutaj, a ja mam tutaj. Szach, król C cztery, no chciałem tego pionka za wszelką cenę wspierać. Po drugie, gdyby rywal rozpoczął marsz kolejnym pionkiem, to może bym nawet to wziął. E, pionek E cztery jednak poszło. No ja zabrałem tego pionka, bo nie chciałem, żeby te pionki sobie, e, tutaj był pionek, żeby te pionki sobie tak łatwo szły, więc wolałem pozycję uspokoić. Nastąpiło zbicie, zbicie z szachem. No ten pionek już jest słaby, bo nie ma żadnego wsparcia, nie ma tutaj wieży, która by go tak jak, która by tak jakby pchała tego piona. Zagrałem król E trzy, żeby jakoś się dostać, atakować niebronione bierki. Rywal tego pionka sobie zgarnie. No i niestety mam wieżówkę ze stratą pionka. To już jest czterdzieste drugie posunięcie, czyli oboje mieliśmy dużo czasu, ale wiedziałem, że tu stoi remisówka i też wiedziałem, że raczej tej partii nie wygram. Przeciwnik raczej nie był pogodzony z tym, że będzie remis i zobaczycie, jak w końcówce mnie męczył, jak chciał, jak jeszcze liczył, że zrobię jakąś dużą wpadkę. Król F cztery, nastąpiło bicie i przy okazji obrona, obrona tego pionka. No jeżeli mamy takie pionki podparte, to warto było je zniszczyć. Poszło pionek G cztery i gdyby rywal tutaj zbił, no to chyba wydaje mi się, że można byłoby zbić tego pionka i polować na tego i coraz bliżej remis. Dlatego rywal zagrał król E sześć. Ja tutaj zagrałem wieża E dwa, czyli taki ruch wyczekujący. Gdybym tego pionka zabrał, byłby szach i gdybym jeszcze wziął tego pionka, to myślę, że już jest po grze. A nawet gdybym tego pionka nie wziął, to i tak miałem jakieś drobne obawy, że tutaj coś się stanie, że będzie jakieś podpieranie tego pionka, że będzie pójście królem do przodu razem z tym pionem i byłoby bardzo niebezpiecznie. Okej. Okay. Poszło... Momencik, król E sześć, wieża E dwa, król F sześć, e, zbicie, zbicie i teraz myślę, że mógłbym tego pionka wziąć. Czyli wiecie, dlaczego zagrałem wieża E dwa? Po to, żeby wziąć tego pionka i przy ewentualnym szachu odejść tu i bronić dalej, prawda?
E, poszło zbicie, wieża F jeden, no i sami widzicie, jest wieża na wieżę, pionek bandowy na pionka bandowego, no to to jest remis. Po prostu nie dało się raczej tego przegrać, no chyba żebyście coś podstawili w pośpiechu. Wieża G dwa po to, żeby król tutaj nie podchodził, nie pomagał temu pionkowi czarnemu. Zagrałem król E trzy, żeby mieć takie nadzieje, żeby się wieże wymieniły. Wieża odeszła. No podchodzę królem tutaj blisko pionka, tym bardziej, żeby król też czarny tu nie podszedł. Poszedł szach, uciekłem, e, atakuję e, króla. Nastąpiło H cztery. No i po H cztery, gdyby zbiła tutaj wieża, poszedłby na przykład szach, zbicie, zbicie i mamy remis, ponieważ jest pionek bandowy i wystarczy, że się będę trzymał tego rogu i będzie ok. Rywal jednak odszedł. No dalej mamy dwa pionki bandowe, które się zblokowały. Jest to remis, ale przeciwnik naprawdę chciał tu y, mnie sprawdzić. Wieża F trzy. No i tak sobie mogę wieżą chodzić, bronić tylko tego pionka. O, udało się wieżę wymienić. Rywal jeszcze zagrał tu. E, mogłem jeszcze zagrać król G trzy, ale byłoby takie coś. Jest to oczywiście remisowa pozycja, ale wolałem być jeszcze bardziej pewny i zagrać król G dwa. Rywal teraz król H pięć nie może zagrać, bo ja tu podejdę, rywal musi odejść i wziąłbym pionka. No i w tej pozycji, o widzicie, zaproponowałem remis i się zgodził. Jak oceniam tą partię? No sześćdziesiąte posunięcie. E, moim zdaniem partia była taka normalna. Nie było tutaj e, za dużych agresji poza e, debiutem. No, rywal widać, że walczył o zwycięstwo, wybierając ten debiut. No, pocierpiałem trochę za pionka, jednak później wszystko się wyrównało. No i wynik mnie oczywiście remisowy zadowalał, ponieważ zyskiwałem na rankingu. Później nadszedł czas na odpoczynek, z tego względu, że pierwszego stycznia na festiwalu Cracovia nie gra się partii klasycznej, tylko jest blitz dla osób chętnych. <clears throat> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Trzymajcie się ciepło. Cześć.